Łaski wspaniałej się strumień zlał, większy nad grzech nasz, nad Boży gniew. Z wzgórza Golgoty, gdzie książę chwał, jako baranek swą przelał krew. Łaska, łaska, podnieść, oczyścić i dzisiaj chce. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me. Głębia rozpaczy i grzechów chłód, duszy bez miarem grożą tu strat. Łaska ta głębsza od morza wód, w krzyżu wskazuje ratunku ślad. Łaska, łaska, podnieść, oczyścić i dzisiaj chce. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me. Nie da się ukryć tych ciemnych plam, któż może pomóc z duszy je zmyć? Patrz, purpurowy strumień tam, możesz dziś bielszym niż śnieg już być. Łaska, łaska, podnieść, oczyścić i dzisiaj chce. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me. Łaski tej cudnej wciąż płomień żar, wszystkim, co wierzą, dziś łaski czas. Przyjmij więc wiarą ten pański dar, byś się mógł z Panem połączyć raz. Łaska, łaska, podnieść, oczyścić i dzisiaj chce. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me. Łaska, łaska, podnieść, oczyścić i dzisiaj chce. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me.